Witajcie kochani w ten świąteczny bądź przedświąteczny czas, w zależności kiedy oglądacie to wideo. Pomyślałam, że dawno nie nagrywałam do Was czegoś wprost, bez gości siedzących obok mnie, a ten czas bożonarodzeniowy oraz nadchodzącego nowego roku 2023 jest czasem dla mnie wyjątkowym i jednocześnie poruszającym, ponieważ jest czasem takich radosnych uniesień, ale też wielu refleksji, przemyśleń. Jest też czasem wdzięczności i też te wyrazy wdzięczności chciałabym okazać Wam w tym filmiku, dlatego koniecznie zostańcie do samego końca. Jezus jest naszym Zbawcą i ponownie przychodzi na świat. W tamtych czasach, przed narodzeniem Chrystusa, ludzie oczekiwali szlachetnie urodzonego króla, który wybawi ich z opresji, z trudów, z którymi się zmagają, z sytuacji, w której się znajdują. Liczyli, że będzie to król, który sprawi, że królestwo zapanuje na ziemi, a powstanie pewien ład i porządek. Jednak to, co ci ludzie otrzymali wraz z narodzeniem Jezusa Chrystusa, znacznie wykracza poza sam schemat wybawienia. Jest to coś dużo, dużo większego, ponieważ Bóg nie chciał uratować tego ludu tylko z jakiejś chwilowej opresji, ale chciał przede wszystkim, aby na ziemi zapanowało wieczne Królestwo Boże. Zaoferował tym samym ludzkości możliwość pojednania oraz zbawienia. Dał nadzieję, którą wprowadził w ten świat naznaczony grzechem. Dzięki temu, że Jezus przyszedł na świat, możemy też nawiązać z Bogiem bliższą relację i On pragnie, abyśmy tą relację z Nim mieli. Relację opartą na przyjaźni, na miłości, na zaufaniu. I choć w tamtym czasie wielu Żydów nie zdawało sobie sprawy z tego, co Bóg właściwie dokonał, zsyłając swojego Syna na ziemię, tak Bóg uczynił to, co jest dla Niego typowe, czyli znacznie przekroczył wszelkie ludzkie oczekiwania. To jest niesamowite, że Bóg naprawdę pragnie wyrywać nas z pewnego marazmu i poszerzać te paliki naszego myślenia, zaskakiwać oraz przekraczać wszelkie nasze oczekiwania. I świat przed narodzeniem Jezusa tkwił w takiej niewoli grzechu, ludzkich upadków. I to niesamowite, że w pewnym etapie ludzkości Bóg posyła swojego Syna, aby okazać łaskę temu ludowi, aby Jezus stał się tą ostateczną ofiarą przebłagalną za nas, za nasze grzechy, nasze winy, dając nam jednocześnie wolność, wolność dzieci Bożych. W pierwszym liście do Tymoteusza, w pierwszym rozdziale 15 wersetu, apostoł Paweł bardzo jasno podkreśla, jak ważne jest to, że Jezus przychodzi do nas na świat jako Zbawca. I w tym wersecie czytamy: Wiarygodne to słowo, warte przyjęcia z całą otwartością, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy.
Paweł przed swoim nawróceniem prześladował chrześcijan. Natomiast łaska, jaką otrzymał od Boga, sprawiła, że w dużej mierze stał się autorem Nowego Testamentu, zanosząc Ewangelię na cały świat. Wierzę, że te słowa pokazują, jak istotne i ważne jest zbawienie w życiu człowieka. Jak ważne jest to, żeby dzielić się Ewangelią, aby dzielić się swoim doświadczeniem Boga i nie zachowywać tego tylko i wyłącznie dla siebie, ale podsycać ten płomień, aby ta dobra nowina rozchodziła się dookoła nas. Tym samym Jezus zachęca nas do tego, abyśmy żyli w przebaczeniu z innymi ludźmi, abyśmy obdarowywali ich miłością, dobrocią, abyśmy byli dla drugiego człowieka, abyśmy ukochali drugiego człowieka, ponieważ to sam Jezus pierwszy nas umiłował. Niech w to Boże Narodzenie wybrzmi ta dobra nowina, że Jezus Chrystus, który przyszedł na świat, jest dla nas największym darem, największym możliwym darem, jaki mogliśmy kiedykolwiek otrzymać. Jezus zakończył panowanie grzechu i śmierci nad naszym życiem, jednocześnie spłacając dług, którego my sami nie bylibyśmy w stanie spłacić tutaj na ziemi. To w Jezusie mamy nadzieję i życie wieczne, które jest obietnicą złożoną nam przez Boga. I jest to naprawdę niesamowita nowina, godna tego, żeby świętować w tym szczególnym czasie Bożego Narodzenia. I w tym filmie chciałabym bardzo serdecznie podziękować każdemu, każdej z Was, która przyczynia się do wzrostu tej społeczności, społeczności Idź ze swoją siłą. Dziękuję Wam, wszystkim Wam, którzy suportujecie, oglądacie wszelkie treści publikowane w internecie, na YouTubie, filmy, które co rusz tam wskakują. Dziękuję wszystkim kobietom, które brały udział w spotkaniach lokalnych, w konferencjach ogólnopolskich. Wierzę, że bez Was ta społeczność i ta działalność, która naprawdę daje mi ogrom radości, po prostu nie byłaby w stanie funkcjonować. A działa, ponieważ wierzę, że porusza się zarówno w Waszych sercach, jak i w moim sercu ten sam duch, który pragnie tego, aby potrzeby kobiet były realizowane w Kościele, abyśmy wzrastali w duchu, abyśmy budowali relacje. Bardzo dziękuję wszystkim moim patronom i darczyńcom, którzy przez ten rok wspierali mnie na stronie patronite.pl, przekazując różnego rodzaju środki na rozwój, praktyczny rozwój mojego kanału i społeczności. Przez ten rok udało się uzbierać ponad 5000 zł, a wspierało mnie prawie 15 darczyńców. Jestem naprawdę niesamowicie poruszona i mam ogromnie wdzięczne serce.
Jestem pod wrażeniem Waszej hojności, że chcecie dokładać tą cegiełkę do cegiełki, aby dobra nowina niosła się w świat, również ten internetowy. Moje pragnienia w sercu są większe i chcę rozwijać kanał dalej, jeszcze bardziej, jeszcze szerzej. Wierzę, że te pragnienia wlewa mi w serce sam Bóg. Ale aby ta publikacja filmików mogła odbywać się częściej, mogła odbywać się w dobrej jakości, potrzebny mi jest sprzęt do nagrań. Do tej pory sprzęt był wypożyczany i dosyć bardzo ograniczał możliwość <laughs> nagrywania filmów. Dlatego następne środki uzbierane na Patronite przeznaczę na zakup kamery, jak i mikrofonów podcastowych, co umożliwi mi właśnie nagrywanie filmów w każdych okolicznościach. Będę mogła dzielić się z Wami moją codziennością, życiem duchowym, jednocześnie odpowiadając na wiele Waszych pytań i potrzeb, nie ograniczając się do braku sprzętu. Dlatego jeżeli czujesz w sercu, aby wesprzeć mnie w tej przestrzeni, to koniecznie wejdź na stronę patronite.pl, link znajdziecie w opisie poniżej. Ten rok był obfity w liczne działania. Odbyły się m.in. 3 spotkania lokalne, jak i 2 konferencje ogólnopolskie. Chcemy tworzyć kolejne wydarzenia i konferencje i siać w Wasz rozwój duchowy, w budowanie relacji. Natomiast do tego celu potrzebny jest mi zespół ludzi, którzy razem ze mną zechcą organizować tego typu wydarzenia. Jeżeli słuchasz właśnie to nagranie i czujesz poruszenie w swoim sercu, aby dołączyć do takiego zespołu, być może masz jakiś zmysł organizacyjny, pewne talenty, które mogłabyś w tej przestrzeni wykorzystać na chwałę Pana, to zapraszam Cię bardzo gorąco do kontaktu. W opisie znajdziecie mój e-mail, można skrobnąć jakiegoś maila i odezwać się. Wśród treści YouTube'owych pojawiły się 3 serie, a na YouTubie gromadzi się już 4000 subskrybentów. Jestem w szoku, że jest Was aż tyle. To naprawdę bardzo pobudza moje serce do dalszego działania i nagrywania kolejnych filmów. Na kanale znajdziecie 3 serie, które w tym roku pojawiły się na YouTubie. Jedną z nich jest seria Idź ze swoją siłą, czyli rozmowy z kobietami, Bożymi kobietami. Jest to kontynuacja serii z zeszłego roku. Liczy już 32 rozmowy, które naprawdę inspirują i podnoszą. Inną serią, która w pierwszym półroczu została opublikowana na kanale, to seria Kobieta jego oczami, czyli seria o poszukiwaniu swojej tożsamości w oparciu o Słowo Boże. Natomiast w drugim półroczu tego roku pojawiła się seria, która myślę, że zaskoczyła wielu z Was, czyli seria Faceci Podcast.
Ta seria pojawiła się na życzenie wielu z Was, ponieważ dostawałam masę wiadomości, kiedy na moich żółtych fotelach zasiądą mężczyźni i doczekaliśmy się tego <laughs> momentu. Co przyniesie kolejny rok? Zobaczymy. Jestem otwarta na Boże poruszenia, ponieważ wierzę, że ten projekt należy do Boga i że On we właściwym czasie podrzuci pewien temat, pewną myśl i kolejne podcasty będą pojawiać się na kanale. Duch wieje kędy chce i zawiał mnie w różne miejsca Polski, gdzie mogłam usłużyć słowem czy świadectwem, a także poprowadzić warsztaty dla młodych ludzi, młodzieży, kobiet, różnych wspólnot i kościołów. I jestem naprawdę niesamowicie poruszona, jak wiele osób usłyszało o Chrystusie, którzy przyjęli Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela jeszcze w tym roku. Chwała Panu za to i niech dobra nowina niesie się dalej. Kończąc to wideo, pragnę bardzo gorąco podziękować jeszcze raz każdemu, każdej z Was za wszelkie wiadomości, maile, komentarze, za to, że jesteście, że oglądacie, że wspieracie, że też dzielicie się swoją relacją z Bogiem, która bardzo buduje moje serce. Dziękuję jeszcze raz wszystkim darczyńcom i patronom. Dziękuję Fundacji Służąc Życiu, która w sposób praktyczny i finansowy wspiera projekty, które możecie widzieć tutaj na Idź ze swoją siłą. Dziękuję również mojemu wytrwałemu montażyście oraz operatorom kamer, którzy przesiadują ze mną godzinę, aby te filmy powstały. Dziękuję także moim mentorom duchowym za modlitwę, moim przyjaciołom, rodzinie, którzy kibicują i podnoszą mnie wtedy, kiedy jest ciężko, bo takie momenty również bywają. Dziękuję jeszcze raz Wam wszystkim i niech Bóg Wam naprawdę obficie za to błogosławi. Na koniec tego filmu chciałabym złożyć Wam najlepsze życzenia, aby Jezus Chrystus, który naradza się na nowo, który pragnie naszego zbawienia, okazał Wam wszystkim moc i taką swoją bliskość, bliskość tego, że jest, że otacza Was swoją miłością, dobrocią. Życzę Wam, aby moc Chrystusa wypełniała Wasze serca po brzegi, abyście mogli słyszeć Jego głos, widzieć Jego twarz, iść Jego krokami, aby trwać w takiej bliskości i łączności z Nim, ponieważ pamiętajmy, że Bóg chce mieć z nami relację. Życzę Wam też, aby w te święta nadzieja w Was rozkwitała, wiara wzrastała, a miłość nie ustawała. Życzę Wam też uśmiechu i ciepła rodzinnego, aby towarzyszyło Wam nie tylko w te święta Bożego Narodzenia, ale też w każdy kolejny dzień nowego 2023 roku. Życzę Wam, aby Wasze najskrytsze marzenia, te, które znajdują się w głębi Waszego serca, ujrzały światło dzienne, abyście realizowali się w tym, do czego Bóg Was powołuje.
Życzę Wam też, żebyście trwali tutaj na kanale razem ze mną i ze swoją siłą, abyście bacznie oglądali kolejne odcinki, abyśmy razem tutaj się wspierali, tworzyli tą społeczność dla siebie nawzajem, a także rozwijali swoją relację z Bogiem. Na koniec chcę też się pomodlić o to, aby Chrystus, który przychodzi na świat, aby wypełniał Was swoją mocą, swoją bliskością, swoją miłością, abyście byli w takim zjednoczeniu z Nim, w relacji, której On naprawdę dla nas pragnie i On chce, żebyśmy wyszli w te święta po prostu krok do przodu i dali Mu się poznać wraz ze swoimi uczuciami, emocjami, abyśmy otworzyli przed Nim swoje serce. Modlę się, abyśmy słyszeli Boży głos jasno i wyraźnie, abyśmy widzieli twarz Jezusa i podążali za Nim krok za krokiem, żebyśmy byli wrażliwi na Jego poruszenia, na to, jakie drzwi otwiera przed nami, w które drzwi wejść, a które drzwi zamknąć, to, co jest dla nas dobre, co nas rozwija. I pamiętajcie jedno, Bóg pragnie przekraczać wasze oczekiwania. Mogę się założyć, że zrobił to wiele razy w waszym życiu i wiele razy chce tego jeszcze dokonać. Więc nie zamykajcie swoich serc, a otwórzcie się na tą łaskę zbawienia i to, że Jezus naprawdę przychodzi do ciebie w sposób intymny, w sposób bliski i chce cię w tym czasie ukochać. I modlę się o to wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen i do zobaczenia w 2023 roku.